Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj gorąco polecam Wam sałatkę z tortellini. Cały przepis i opis znajdziecie pod filmikiem. A teraz już pokazuję, co będziemy potrzebować. Jedno opakowanie, około dwieście gramów tortellini, sto gramów smażonego kurczaka lub drobiowej szynki, dwa trzy średniej wielkości zielonych świeżych ogórków, jeden ząbek czosnku, rukola lub roszponka, pół czerwonej papryki, jedna puszka kukurydzy, naturalny jogurt, majonez oraz sól i pieprz do smaku. Jeszcze raz bardzo gorąco polecam. Serdecznie zapraszam i zaczynamy.